Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj dla odmiany Skoda, bo dawno jej nie było na kanale, i trasa nad morze. Trasa, którą zrobiłem dokładnie 2 dni temu. Mitsubishi ASX z wolnosącym silnikiem 1.6 MIVEC o mocy 117 koni. Teraz dla odmiany mamy doładowaną jednostkę, ale jeden cylinder mniej, bo tu są tylko 3 cylindry. 1 litr TSI, 1.0 TSI R3, 95 koni, manualna piątka. No i na pokładzie, o właśnie sprawdziliśmy zawieszenie, bo była lekka dziura. Na pokładzie mam całą rodzinkę, bo z tyłu są dzieciaczki. Jak widać sobie dobrze radzą.
Za 200 metrów skręć w prawo.
Na razie jest cicho i przyjemnie. Zresetowany oczywiście stan, licznik liczy nam od uruchomienia. Na razie 1 km przejechaliśmy, będę jechał ekonomicznie, zobaczymy za chwilę, jak to się będzie wszystko
Skręć w prawo.
sprawowało. A wczoraj odebrałem samochód i nim praktycznie nie zrobiłem żadnego przebiegu. 3 km od wczoraj nim zrobiłem, może nawet niecałe, więc się to nie liczy. Zresztą zaraz zobaczycie. Dwójeczka to ledwo, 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 ledwo dwójeczka. No i to jest dzisiejszy. Mam prędkość 17 na godzinę. Na razie średnie spalanie od uruchomienia 9,4. Długookresowe 9,1, ale długookresowe jest liczone przed chwilą i od tankowania 9,7, a od tankowania zasięg 660. 12 km temu mi zatankowali, ja zrobiłem może 2, może 3 do tej pory. I tyle. A tu ciekawostka, zobaczcie, NYPD Fiat Punto. <laughs> Co to w ogóle ma być? Nie wiadomo. A na razie zużycie paliwa po kilku kilometrach już tylko 6,3. No wiadomo, 1,0, 95 koni, to musi mało palić, a ja będę jechał oszczędnie i zobaczymy, jaki zasięg uzyskamy. No w górach wtedy, jak byliśmy też z Skodą Rapid, około, no kilka miesięcy temu, no niecałe pół roku temu byliśmy takim samym silnikiem, tylko tam było 6 biegów, już testy znajdziecie w kartach, więc nie będzie tu rozbudowanego testu.
Za 600 metrów skręć w lewo na rozwidleniu.
Po prostu dogramy relację z Rapidem w manualnej pięciobiegowej skrzyni, czyli o jedno przełożenie mniej i troszkę mniej mocy, bo tam było 110 koni, z tego co pamiętam, tu mam 95. No ale jedzie się bardzo przyjemnie. Na dole się zbiera, bo moment obrotowy jest dostępny już wcześniej, dosyć wysoki, jak na jednolitrową jednostkę doładowaną. Dzięki temu mamy ten moment. No i jedziemy.
Skręć w lewo na
Dojeżdżamy do tego samego momentu co zawsze, gdzie sprawdzam po kilkunastu kilometrach od zimnego startu zużycie paliwa. No i widzicie, że mamy około 5 litrów, dokładnie 5,0, przed chwilą było 4,9. No tak jak się spodziewałem. Jedzie się przyjemnie. Jak się jedzie? Zapytam pasażerkę.
Fajnie.
Czyli nie huczy.
Nie, jest dosyć...
Jeszcze nie, bo jedziesz.
Jeszcze nie, ale zrzuciłem teraz trzeci bieg, bo akurat miałem przed chwilą, podjeżdżaliśmy pod górę, dopiero teraz dałem piątkę, już jest 4,9, także sorry, my bad. Tu trzeba trochę wachlować lewarkiem mimo wszystko, chociaż jak mamy o jedno przełożenie więcej, to też trzeba tymi biegami wachlować. Ale już widzieliście, słyszeliście przed chwilą, że przy 3000 obrotów ten silnik nie ryczy, nie huczy, a 3000 obrotów zapewne będziemy mieli przy prędkości 120 na godzinę, co zaraz sprawdzimy, 120, 130. Sprawdzimy też, jak względem Mitsubishi ASX zestopniowana jest skrzynia biegów. Tam też miałem manualną piątkę. No i przed chwilą tą trasę właśnie nad morze do Kątów Rybackich zaliczyłem Mitsubishi, więc będzie fajnie porównać, którym autem przyjemniej się jedzie. Ale na razie jest fajnie. Fotel chyba jest troszkę... Oba fotele nie zachwycają, jeśli chodzi o możliwość regulacji i komfort, ale chyba jest minimalnie lepiej tutaj, w tej Skodzie niż w Mitsubishi, tak na pierwszy kontakt. No i widzicie, i cały czas spada. Także zużycie paliwa wykręcić można na pewno komicznie niskie. W tej chwili pali nam około 3,5 litra jak motocykl.
Kontrola prędkości.
Niedużej pojemności motocykl daje.
1500 metrów.
No i tyle. Tak wyglądają statystyki. Już nam zasięg to pewnie nam zaraz wzrośnie do 800. Jadimi! No słuchajcie, ustawiłem tempomat na 140 km na godzinę, co na pewno daje nieco niższą prędkość, jak zawsze w przypadku liczników prędkości w samochodach, prędkościomierzy. No i jedzie się całkiem przyjemnie, nie huczy jeszcze przy tej prędkości przesadnie. Oczywiście słychać lekkie szumy z okolic słupka A. Nie jest tu jakoś ultra cicho, ale normalnie, prawda, że normalnie można rozmawiać? Można, tak? No właśnie. Tak więc jest w porządku. Spalanie, jak widzicie, w tej chwili chwilowe.
Za 1 kilometr skręć w lewo na rozwidleniu.
Lekko pod górę. Jak na leciutko pod górę, może teraz na płaskim, teraz będzie zaraz w dół. To widzicie, że wyniki są no takie, jak powinny być w litrowym silniku.
Skręć w lewo na rozwidleniu.
Przy tych obrotach jeszcze silnik nie hałasuje przesadnie, więc nie męczy nas ta jednostka. Przy 3000 obrotów ogólnie jest przyjemniej niż Mitsubishi ASX, już nie mówiąc o spalaniu, bo tam z racji konstrukcji budy, podobnie jak tu Jeep, którego mamy z prawej strony, no to spalanie wynika teraz to chwilowe z tego, że jedziemy pod górę. Ale tak normalnie na płaskim to pali około 6,5-7 litrów przy 140, więc jest w porządku.
No i przyjemnie się nim jedzie, naprawdę nie mogę nic powiedzieć. Piąty bieg. Myślałem, że silnik będzie troszkę bardziej dawał o sobie znać, bo już zapomniałem, jak to było ze Skodą Rapid. Tam był co prawda właśnie szósty bieg, dlatego obawiałem się troszkę tych obrotów, ale jedyny problem jest z haczeniem minimalnie, no właśnie wtedy jak zjeżdżałem z góry, wydawało mi się <laughs> chyba, zanim włączyłem nagrywanie na początku filmu, że już rzuciłem piątkę, okazało się, że nie, cały czas była trójka. Czasami można się pomylić, mogłoby to troszeczkę lepiej wskakiwać. W skrzyni biegów ta trójka czasami wskoczy zamiast piątki, ale może to jest kwestia oswojenia się, przyzwyczajenia z tą skrzynią. No, słyszycie, że jest w porządku. Pasażer nie marudzi, pasażerka zadowolona, dzieci z tyłu też. Jak się jedzie? W porządku?
Tak.
No to dobrze. No i tyle. Pogoda trochę się popsuła, ale prognoza jest tragiczna. Na 6 dni urlopu, 6 dni deszczów, burz, deszczów i innego <laughs> dziadostwa. Jak to nad Bałtykiem, nad polskim morzem. Zobaczymy, może nie będzie tak źle. Jesteśmy na miejscu. Podsumowanie trasy. Wygląda to tak, że mamy 88, 87, teraz spadła średnia prędkość, 326 km, 3,44 czas, zasięg jeszcze bardzo duży, 540 i 5,7. To tyle. A teraz Wam pokażę, jak autko wygląda na zewnątrz, bo jeszcze tego nie było. No i właśnie tak wygląda nasza Skodzina, którą zrobiliśmy 330 km od Warszawy. Zaraz Wam pokażę bagażnik. Widzicie, fajnie młodzieżowo wygląda. Biały lakier i szyba, która schodzi do samej tablicy rejestracyjnej. No i oczywiście mocarny, pakowny bagażnik. Bardzo wysoka klapa, już to chwaliłem. Sorry za szumy ewentualne. Wystarczy lekko zamknąć, znaczy lekko opuścić, bo bardzo łatwo się zamyka klapa. Hej, jak tam się jechało?
O, i mam drugi prezencik.
Jak tam się jechało? Bąble? A widać, że bardzo rozmowni pasażerowie po trasie.
Ja cię.
Hehe. A tu tak wygląda przód. No, trochę robali.
A zapytamy pasażera, jak się jechało?
Dobrze mi się jechało, szybko bardzo. Podróż minęła, nie wiem kiedy nawet.
No właśnie. No także samochodzik jak najbardziej się nadaje dla rodziny. Dzieciaczki nie płaczą, nikt nie marudzi. A tu obok inny białasek z dumnym napisem diesel. Małą literką się zaczyna diesel. Auć! Bym se przyciął palucha. Ktoś mnie tu chciał zaatakować.
No, pomogę.
To tyle. W pierwszą stronę, jeśli chodzi o relację Wawa, kąty rybackie. Wypas.
Nie, no już mam.
Proszę bardzo, przyjechaliśmy na wakacje w lipcu i musiałem po wyjściu z samochodu z klimą założyć bluzę. W samochodzie, który miał klimę, wystarczyła koszulka, a teraz muszę mieć bluzę. Bałtyk. Chciałem wam powiedzieć coś na temat układu klimatyzacji. Nie wiem, czy to usłyszycie, ale możecie mi wierzyć, jak kamera tego nie zarejestruje. Tylko muszę mieć ciszę z tyłu. Jest takie świszczenie z układu klimatyzacji, niezależnie od prędkości dmuchawy. Jak włączę klimę, to to świszczenie się pojawia. Jak wyłączę, to jest cichutko. Teraz włączymy. Pojawia się taki trrr, coś takiego dziwne to jest, bo to jest niezależne od prędkości dmuchawy. Więc to nie jest wentylatorek. O, słychać wyraźnie?
W plecaku nie ma lokomotywa.
I wyłączyłem. Możecie mi wierzyć, że jest to, jak ktoś ma dobry słuch, wrażliwy, to potrafi to wkurzyć, jak już się zwróci na tę uwagę. Włączamy. No chyba słychać.
Mogę.
Słychać czy nie słychać?
Słychać.
Właśnie. Słychać. Także to troszkę irytuje. I nie słychać. I już kompletna cisza. Niezależnie właśnie od prędkości dmuchawy, bez pracującej sprężarki klimy. Cholera wie, może to coś związanego ze sprężarką, ale nie wiem. No ewidentnie nie zauważyłem wtedy tego, jak testowałem taką samą Skodę, tylko z sześciobiegowym manualem i troszkę wyższą mocą silnika. Nie pamiętam przebiegu całkowitego, tu mamy niewiele brakuje do 20 tysięcy kilometrów. No cóż, gdyby to było moje auto, na pewno bym pojechał do ASO i przyjrzał się problemowi.
A tak poza tym bardzo przyjemnie się jedzie, widzicie. Spalanie śmiesznie niskie, jak na litrowy silnik, tak powinno być. No i toczymy się. W drodze powrotnej jesteśmy już, wracamy. Chciałem wam pokazać ciężarówki, które mijam na trasie. Nowe ciężarówki na obcych blachach. Zobaczcie, jaki mają prześwit duży. Jak auta, potężne auta terenowe. Także jest to coś ciekawego. Myślę, że do pracy z poważnym sprzętem. Mam nadzieję, że to widzicie. Jaki jest prześwit. Jeszcze ją pokażę, jak będę wyprzedzał. Teraz mogę to zrobić, bo nie ma ruchu. Zobaczcie. Duże koła i konkretny prześwit. O, tak to wygląda. Poważny sprzęt. I takich ciężarówek dużo, dużo minęliśmy. W konwoju jechały. No słuchajcie, właśnie się pogorszyły warunki, jak widzicie na kamerze to zawsze wygląda lepiej, bo widać więcej drogi. To jest takie zdumiewające zjawisko, może jakbyś z dalszej odległości filmowała szybę, chociaż nie wiem, czy to coś pomoże. Ogólnie jest masakra, bo nic prawie nie widać. Najlepiej by było prowadzić samochód patrząc w gigantyczny ekran takiej kamery, wtedy bym wszystko widział dwa razy lepiej. No właśnie. <laughs> Teraz widzę tą ciężarówkę dużo, dużo lepiej niż jak patrzę przez szybę, ale dobra, to już jest taki wygibasek. Warunki są tragiczne do jazdy, a Skodzina sprawdza się świetnie w trasie, spala bardzo mało, nawet jak jedziemy 140 przez większość drogi, taką mamy prędkość. 140-150 dla tego silnika, poza tym, że są trochę wyższe obroty na piątym biegu, nie ma to żadnego znaczenia, żadnego problemu nie sprawia tej jednostce. Tylko 1.0, 3 garnuszki, 95 koni. Ale samochód waży 1090 kg. Jest to bardzo lekkie auto jak na dzisiejsze masy samochodów. Więc no nawet załadowany z rodziną i z bagażnikiem pełnym rzeczy, nie jest to nadal waga ciężka. Dzięki temu jesteśmy w stanie sprawnie jechać. Ale zobaczcie, co się dzieje. Nic nie widać. Już teraz totalnie nic nie widać. Kompletnie nic nie widać. Samochód jest przede mną jakieś, nie wiem, 30 metrów. Widzę zarysy tego auta. Kompletnie nic nie widać. Może 20 parę.
Może nawet z 20 metrów. Totalna miazga. A w międzyczasie, jak jedziemy tak wolno, ekspresówką, znaczy 110 to i tak nie jest wolno, 108. Tak wyglądają statystyki od uruchomienia 97, 158 przebieg, ale mówię, jechałem bardzo dużo, 140, 150 licznikowy, widzicie jakie jest zużycie od uruchomienia, od tankowania 6 litrów. Większość trasy jechana z prędkościami między 120 a 140 z tych 580 km, to tak z 300 km myślę, że jechane właśnie taką prędkością. Szacuję, 300, może nawet troszkę więcej. No i widzicie, jak przyjemnie się zrobiło. Wcale nie huczy. Klimę słychać. Wyłączymy ją. I cisza. No to jest wkurzające. <laughs> Że nawet przy 140 na blacie słyszę to takie świszczenie z klimatyzacji. Dlatego o tym wspomniałem. No i trochę tu uderzam nogą, znaczy opieram nogę i mnie to troszkę boli po tych niecałych 600 kilometrach w tydzień. To troszkę mnie boli ten element, przeszkadza. Mogliby to inaczej rozwiązać. No ale autko jest wąskie, to jest przecież Skoda Rapid, wiadomo jaki to jest segment, to jest niewiele większa Fabia. Czego tu wymagać? Niewiele pakowniejsza Skoda Fabia. Chociaż wiecie, że Skoda Rapid Liftback, bo Spaceback pojawił się później, Skoda Rapid zastąpiła w ofercie Skody, mówimy o liftbacku oczywiście, o tym, czego jeszcze nie miałem okazji testować, z tym olbrzymim bagażnikiem, zastąpiła Octavię Tour. Octavię pierwszej generacji, znaczy Skoda Octavia tak naprawdę pojawiła się pierwsza Skoda Octavia w historii motoryzacji, liczy już z dobrych 50 lat. O ile czegoś nie przekręciłem, w latach 60. produkowali Skodę Octavię, no ale mówimy o nowożytnej Skodzie Octavii, no to Skoda Octavia tej właściwej pierwszej generacji liczy kilkanaście lat. Około 20. I właśnie to zastąpiło tej pierwszej generacji Skodę Octavię, Skoda Rapid z wielkim odwłokiem. Nawet tak trochę ją przypominam, bo jeśli mówimy o Skodzie Octavii w liftbacku tej pierwszej generacji. A tymczasem śmigamy. No, można łatwo tu przekroczyć prędkość, słuchajcie, bo nie huczy nic. To jest zdumiewające, że nie ma huku, a klima wyłączona daje się we znaki, bo już się duszno robi. A tym razem wraca. Wraca to świerszczenie, świszczenie. Czerwone światło. Mam przed sobą wolną przestrzeń. To już nie jest zabudowa, więc ruszymy start do setki. Zobaczcie, jak się da ruszyć z piskiem opon, jak w jakimś, kurczę, potężnym silniku.
A, szyby otwarte, więc trochę hałasuje. No ale widzieliście. Nie jest tak źle. Samochód załadowany, rodzinka na pokładzie. No i obroty na piątym biegu. W porządeczku. Nie przerażają. To znaczy, nie są niskie, jak widzicie, ale silnika nie słychać przesadnie. Tak jak mnie wkurzało to buczenie w Golfie 1.5 TSI 130-konnym, tym Blue Motion. Tam naprawdę to była tragedia. Przy 130-140 to już się słabo robiło. Tu ten silnik pracuje bardzo przyjemnie. Nic nie przeszkadza. NVH też jest na zupełnie akceptowalnym poziomie. Na kierownicy nie czuć wibracji od silnika. To nie telepie nawet na zimnym silniku. Wszystko pracuje ładnie przy tych niecałych 20 tysiącach kilometrów. Nie wypada nie polecić, jak ktoś nie ma parcia na duży silnik, chce, żeby mu auto mało paliło. I wkręcając na obroty, naprawdę fajnie to brzmi. Przyjemny pomruk. No w końcu połowa rzędowej szóstki. A dzieci niestety nie wszystkie są stworzone do długich podróży i nie wszystkie są takie grzeczne, żeby posłuchać rodziców i wziąć tabletkę Lokomotiv czy Aviomarin i inne ustrojstwa przydatne w takich sytuacjach. No słuchajcie, jest problem taki, że pogoda jest tragiczna, więc już nie nagrywałem nic, bo nie było sensu. No, zrobiliśmy 750 km, zaraz oddaję Skodę do centrali. Podsumowanie jest takie, że mało jest rzeczy, które to denerwują, aczkolwiek czujnik deszczu, możesz pokazać tu tą dźwigienkę na kierownicy. Ten czujnik deszczu nie działał tak jak na przykład w Mitsubishi działał świetnie. Dawałem na maksymalną czułość kropli, te największe krople. Niestety nie działało. Nie działało to jakbym sobie życzył. Musiałem ciągle dawać ten tryb w regularnej pracy, wolniejszej i szybszej, przerywacza, wycieraczek. No niestety tu zastrzeżenia mam do pracy czujnika deszczu. A poza tym, no to mówię, tutaj troszkę trudniej było się zmieścić z nogą na tej długiej trasie niż bym chciał. Troszkę mogło być tu podłokietniki klasyka, czyli to samo było w Mitsubishi problemem. Tu, no tu nie, tutaj jest już mięciutko. Ten dodatkowy podłokietnik opcjonalny sprawia, że jest miękko, ale właśnie ten jest za twardo. No i takie drobiazgi, a oprócz tego świetny samochód do jazdy jako daily po mieście. Nie trzeba mieć wcale automatu.
Za 500 metrów skręć w prawo.
5 biegów, fajnie się tym operuje. Uważam, że każdy będzie zadowolony z takiego auta, pod warunkiem, że nie wydacie więcej niż 60 tysięcy, bo uważam, że taka Skoda powinna kosztować maksymalnie na wypasie 60 tysięcy, nawet 50 parę na wyprzedaży, jak było. Taką podobną właśnie wersję za 54 mogłem wziąć w grudniu, w styczniu i to byłby niegłupi pomysł. Tyle, trzymajcie się, na razie. My już dojeżdżamy.
Słyszycie znowu ten sam odgłos klimatyzacji, co takie terkotanie przy tej samej pracy wentylatora z klimą włączoną czy bez. No dobra, ale jeszcze wam pokażę jeden gadżet, bez czego słynne rozwiązania Simply Clever, czyli Simply Clevery po polskiemu, nie miałyby racji bytu. Myślicie, że tylko Skoda Superb ma parasolkę w drzwiach? No w drzwiach może tak, bo tu w drzwiach nic nie będzie, bo to jest tanie auto. Ale uwaga, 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 co my tu mamy? Taram! Z logo Skody, proszę bardzo. Parasolka jak ta lala. Z takim plastikowym schoweczkiem na nią. <laughs> Czego to ludzie nie wymyślą.